Narsophobia, worrying about being that you're trying to make yourself too special.
Narsofobia. Martwisz się, że próbujesz uczynić siebie zbyt wyjątkowym.
Uh, you are special. And that's exactly what the God link is gonna tell you when you first connect with it.
Jesteś wyjątkowy. I to jest dokładnie to, co ci twoje boskie połączenie powie, kiedy po raz pierwszy się z nim połączysz.
You're gonna hear, feel, sense. You are loved and you are special.
Usłyszysz, poczujesz i wyczujesz. Jesteś kochany i jesteś wyjątkowy.
You are loved by me, your soul. And you taught me love, by the way.
Jesteś kochany przeze mnie, swoją duszę.
And you are special because of what you've chosen to do here, staying on the planet at a time when it's absolutely needed.
A przy okazji nauczyłeś mnie miłości. Jesteś wyjątkowy z powodu tego, co postanowiłeś zrobić, pozostając na planecie w czasie, kiedy jest to absolutnie potrzebne.
Without what you're doing and, and others on the planet, but I'm talking about you, without this, the new physics would blast this place apart.
Bez tego, co robisz i inni na planecie, ale mówią o tobie. Bez tego nowa fizyka rozsadziłaby to miejsce na kawałki.
It'd be too much for it to handle. The, the technology would get out of hand, be used in very abusive ways.
To byłoby zbyt wiele, aby sobie z tym poradzić. Technologia wymknęłaby się spod kontroli i zostałaby użyta w bardzo niewłaściwy sposób.
I told you a few shouts ago to watch what happens as we bench, watch what happens in the planet.
Powiedziałem wam kilka showdów wcześniej, abyście obserwowali to, co się dzieje na naszej ławeczce.
Feel into it, and then feel your part into affecting changes that are taking place right now.
Obserwujcie, co się dzieje na planecie, wczujcie się w to, a następnie wczujcie się w swoją rolę we wpływaniu na zmiany, które mają miejsce właśnie teraz.
I could go on and on with, uh, F M's list, three hundred pages long, of his observations of Shaumbra.
Mógłbym iść dalej i dalej z listą F M-a długą na trzysta stron z jego obserwacjami Szambry.
These are the main ones, uh, that, that are in effect. And now he's tweaking and adjusting the this, uh, F M link, uh, and restarting it on January twenty-second.
Poznaliśmy już główne zagadnienia, a teraz on je dostraja i dostosowuje F M Link i uruchomi go ponownie dwudziestego drugiego stycznia.
It is simply a reminder at the deepest levels, going beyond the noise, going beyond, uh, the, the holding back, going beyond any of the things we've talked about today, now refined to remind you that this fruit of the rose, the way out, and the connection and communication between soul and human is there.
Jest to po prostu przypomnienie na najgłębszych poziomach, wykraczające poza hałas, wykraczające poza powstrzymywanie się, wykraczające poza każdą z rzeczy, o których dzisiaj rozmawialiśmy. Uszlachetnione, aby przypomnieć wam, że ten owoc róży, wyjście oraz połączenie i komunikacja pomiędzy duszą i człowiekiem już tam jest.
It's going to be a constant reminder that it's there now and yourself into it.
To będzie stałe przypomnienie, że to tam jest.
You can still be, this is a big realization for F M, you can still be playing the game that I don't hear it, I don't feel anything, it's not there, and now feel it.
A teraz i. Wczujcie się w to. Możecie wciąż być, a było to wielkie uświadomienie dla F M. Możecie wciąż grać w grę, że nie słyszę tego, nie czuję tego, tego nie ma.
Instead of just trying to force yourself to say, well, it's there, but then your mind battling and saying, but it's really not, I don't hear anything.
I teraz to poczuć. Zamiast po prostu próbować zmusić się do powiedzenia, cóż, to tam jest. I potem umysł twój walczy i mówi, ale tak naprawdę to tego nie ma.
F M's new signal, uh, frequency is going to be into the and.
Nic nie słyszę. Nowy sygnał F M, częstotliwość będzie na...
You can play that game and it's there.
Grasz w tę grę i ona tam jest.
Let's take a good deep breath with that as
Weźmy dobry, głęboki oddech z tym, jako że wprowadzamy ten dzień w Merabę.
we bring this day into a Merab, gathering together with F M
Zbieramy się razem z F M-em, Kutumim, który oczywiście tutaj jest, z Tobiaszem i całą Szambrą, która przeszła na drugą stronę, aby wspomóc F M-a.
and Kuthumi, who's here, of course, and Tobias and all the Shaumbra who have gone over to the other side to assist F M.
Let's now bring this and
Przenieśmy teraz to nasze i z teorii, z papierów i książek
from theory, from the papers and the books. Let's bring it into reality in, in this grand year of twenty twenty-two.
i wprowadźmy to w rzeczywistość w tym wielkim roku dwa tysiące dwudziestym drugim.
And means that you're no longer ever stuck with one answer or one solution.
I oznacza, że już nigdy nie utkniesz z jedną odpowiedzią lub jednym rozwiązaniem.
And means that there are always alternatives, always, always.
I oznacza, że zawsze istnieją alternatywy.
There's never just one solution. There's always alternatives, perhaps ones you've never seen before.
Zawsze, zawsze. Nikt nie ma tylko jednego rozwiązania, zawsze są alternatywy. Być może takie, których nigdy wcześniej nie widziałeś.
And means that you are human.
I oznacza, że jesteś człowiekiem.
And you have aches and pains and issues, and you get irritable.
Masz bóle, dolegliwości i problemy, bywasz rozdrażniony.
And but there's the and. You are a master.
Ale jest też i, że jesteś mistrzem.
And is where the human and the master can now,
I to miejsce, gdzie człowiek i mistrz mogą teraz, mówiąc metaforycznie, spojrzeć sobie w oczy.
metaphorically speaking, look themselves in the eyes. Human and master.
Człowiek i mistrz.
You, the human, looking the master directly in the eyes.
Ty, człowieku, patrząc mistrzowi prosto w oczy.
You, the master now, looking the human directly in the eyes.
I ty, mistrzu, patrzysz teraz człowiekowi prosto w oczy.
The and, the both, the all.
I wzięte razem jest teraz wszystkim.
You can process your issues until the cows come home, and you can now allow them into wisdom.
Możecie przetwarzać swoje problemy, aż krowy wrócą do domu i możecie teraz pozwolić im wejść do mądrości.
Just open that, that gate, that fence, <laughs> and let the cows turn into milk.
Po prostu otwórzcie tę bramę, ten płot i pozwólcie krowom zamienić się w mleko.
And means that you're no longer stuck in your perpetual processing or pitiful <laughs> processing, pitiful pro- processing, that you and it into the wisdom.
I oznacza, że nie utknęliście już w swoim wiecznym przetwarzaniu lub żałosnym przetwarzaniu.
The processing still might be there, but pretty soon it just fades from consciousness.
I teraz z tobą przekształca się w mądrość.
It's not important, and ultimately it goes away
Przetwarzanie nadal może tam być, ale dość szybko po prostu znika ze świadomości.
because you've anded it.
To przestaje być ważne i ostatecznie odchodzi, ponieważ jest to przemienione w i.
And means you can pretend to be lacking in abundance, but then,
I oznacza, że możecie udawać, że brakuje wam obfitości, ale wtedy po prostu i wkracza i to uświadamiasz sobie, że obfitość zawsze tam była.
then you simply and it. The realization that the abundance has always been there.
Nawet nie musieliście o tym myśleć, nie musieliście tego planować.
You didn't even have to think about it. You didn't have to plan it. You just, you just opened that door and allowed the and of abundance.
Po prostu otworzyliście te drzwi i pozwoliliście i na obfitość.
That part of you that still wants to be lacking in abundance, ugh, that's fine.
Ta część ciebie, która teraz chce być pozbawiona obfitości, to też jest w porządku.
But pretty soon that goes out of consciousness. That old game ends. It just fades away.
Ale całkiem szybko to wychodzi ze świadomości.
It too gets brought into wisdom.
Ta stara gra się kończy, po prostu zanika. To również zostaje wprowadzone do mądrości.
And is a New physics of uh, reality.
I jest nową fizyką rzeczywistości.
There's part of you that wants to believe in magic, wants to believe in the, what has been called fantasy, that it's real, and you've thought about it, you've dreamt about it, but you've dared to take that step into it, wondering what might happen, wondering perhaps it's all just made up.
Jest częścią was, która chce wierzyć w magię. Chce wierzyć w to, co zostało nazwane fantazją, że to jest prawdziwe. I myśleliście o tym, śniliście o tym, ale nie odważyliście się zrobić tego kroku, zastanawiając się, co to może być. Zastanawiając się, czy to wszystko nie jest po prostu wymyślone.
So you've let yourself only dream about it rather than live it.
Więc pozwoliliście sobie tylko marzyć o tym, zamiast żyć tym.
But now we end it. We, we, we go out a different door this time, so to speak.
Ale teraz my wprowadzamy w to i.
We're not just stuck with the same
Tym razem wychodzimy innymi drzwiami, że tak powiem.
limited options. We, we bring in the other options.
Nie tkwimy tylko w tych samych ograniczonych opcjach.
And you realize that in the end, fantasy, well, it's not fantasy, it's reality.
Wprowadzamy inne opcje i uświadamiamy sobie o istnieniu i w fantazji.
What you would call fantasy is a reality, and it is accessible, and it is where you can live and experience as well.
No cóż, to już nie fantazja, to rzeczywistość. To, co nazywaliście fantazją, jest rzeczywistością i jest dostępne. Jest tam, gdzie możecie żyć i doświadczać, kiedy przychodzi poprzez i.
When it comes through the and. You realize that we've talked about things like magic.
Zdajecie sobie sprawę, że rozmawialiśmy o rzeczach takich jak magia.
Magic is simply allowing energy to work for you.
Magia jest po prostu pozwoleniem energii, aby pracowała dla was.
But there's been a resistance to it. You've approached it from an emotional or a mental basis,
Ale był na to opór, podchodziliście do tego z emocjonalnej lub mentalnej strony, utrzymując to w fantazji.
and you've kept it out there in fantasy land, but now we open a different door.
Ale teraz otworzymy inne drzwi.
You have many doors to open in the and.
Masz wiele drzwi do otwarcia w i.
We open a different door and realize that magic is, well, well, there is no magic.
Otwieramy inne drzwi i uświadamimy sobie, że magia jest... No cóż, nie ma żadnej magii.
It's actually just allowing energy to work for you. It appears magical to the muggle, but to you now, it's not at all.
Jest to właściwie tylko pozwolenie energii, aby pracowała dla ciebie.
It's, it's the way things should be.
Dla Mugoli wydaje się to magiczne, ale dla ciebie teraz wcale takie nie jest.
You wonder why they've bought into the unmagic of life,
To jest sposób, w jaki rzeczy powinny się dziać. Zastanawiasz się, dlaczego inni kupili takie niemagiczne życie, dlaczego ograniczyli się do tak niewielu opcji.
why they've limited themselves with so few options. And yes, there's a part of you that still wants to be magic and, and hasn't gotten it, but
Tak, jest część ciebie, która nadal chce być magiczna i jeszcze tego nie dostała. Ale teraz, kiedy pozwoliliście sobie, aby energia wam służyła i że ona jest magią.
now that you've allowed yourself to let energy serve you, and that it is magic, that old part that wanted to be the magician, was the frustrated magician, it simply starts to fade out.
Ta stara część, która chciała być magikiem, była sfrustrowanym magikiem, po prostu zaczyna zanikać.
And as it fades out, it loses its strength, and as it loses its strength,
A kiedy zanika, traci swoją siłę, a kiedy traci swoją siłę, zostaje wprowadzona do mądrości.
it's brought into wisdom. It resisted the wisdom for a long time because then the game would have to end, but now it's brought into wisdom.
Przez długi czas opierało się to mądrości, ponieważ wtedy gra musiałaby się skończyć, ale teraz jest to wprowadzanie do mądrości.
Ah, not that wisdom is trying to seduce it, not at all. Wisdom is simply waiting for it.
Ach, nie dlatego, że mądrość próbuje ją uwieść, wcale nie.
Wisdom is not trying to draw it into its belly.
Mądrość po prostu na nią czeka. Mądrość nie próbuje tego pochłonąć.
Wisdom is simply there waiting. And in the end, with the illusion of the no magic,
Mądrość po prostu tam czeka. I wtedy poprzez i, iluzja braku magii traci swoją moc.
it loses its power. It, the old frustration, the old
Ta stara frustracja, stary brak magii traci swoją moc.
no magic, it loses its power.
And now it's brought into wisdom.
A teraz jest to wprowadzone do mądrości.
That's the and.
To jest właśnie I.
The divine connection between human and divine, it's not one that uses words.
Boskie połączenie pomiędzy człowiekiem a boskością nie używa słów.
It's not one that even uses pictures. It's what the mind would call sans definition, without definition, but it's always been there.
To nie jest coś, co używa obrazów. To nie jest to, co umysł nazwałby niedefiniowalne, bez definicji, ale to zawsze tam było.
It's a constant, unlike the other noises and the other connections.
Jest stałe, w przeciwieństwie do innych hałasów i innych połączeń.
It's more constant than even the connection you have to a past life, to the voice of a past life.
Jest nawet bardziej stałe niż połączenie, jakie macie z poprzednim życiem albo z głosem z poprzedniego życia.
It's a constant that is always there because it's your energy and it's always been there.
Jest to stała, która zawsze tam jest, ponieważ jest to wasza energia i zawsze tam była.
I'm going to the and.
Kiedy wchodzimy w I,
Go into the and, and suddenly you, you just know it's there.
kiedy przechodzimy na stronę I i nagle po prostu wiecie, że to tam jest.
You suddenly, you suddenly feel it and you know it's there. And you try at first to put it to words or pictures, but you realize it doesn't have to be.
Nagle czujecie to i wiecie, że to tam jest. Na początku próbujecie ująć to w słowa lub obrazy, ale potem zdajecie sobie sprawę, że to nie musi takim być.
It doesn't want to be. It's much more free than that. And you wonder how you, the human, will ever understand what it's communicating, but then you take a deep breath into the and, and you realize that you do understand.
Nie chcę tym być, jest o wiele bardziej wolne od tego. I zastanawiasz się, jak ty, człowiek, kiedykolwiek zrozumiesz, co to komunikuje. Ale potem, gdy bierzesz głęboki oddech w I, zdajesz sobie sprawę, że to rozumiesz.
It's your natural state of communication and awareness.
To jest twój naturalny stan komunikacji i świadomości.
Words, pictures, symbols, they weren't natural.
Słowa, obrazy, symbole, one nie były naturalne.
They were interpretations. But now you go into the and and realize that
To były interpretacje. Ale teraz wchodzicie w I i uświadamiacie sobie,
that song of the soul, the connection between human and master is always there.
że ta pieśń duszy, połączenie pomiędzy człowiekiem i mistrzem zawsze tam była.
And the master isn't trying to tell the human what to do. The master isn't trying to make choices in your life.
I mistrz nie próbuje mówić człowiekowi, co ma robić.
It's just the communication.
Mistrz nie próbuje dokonywać wyborów w waszym życiu.
I am that I am. You are not alone.
To jest tylko komunikacja. Jestem, kim jestem. Nie jesteś w tym sam.
And the human realizes that it's time to truly accept and allow the master into its house.
I człowiek uświadamia sobie, że nadszedł czas, aby naprawdę zaakceptować i wpuścić mistrza do swojego domu.
The master here in this reality.
Mistrza tutaj, w tej rzeczywistości.
It's the new physics of human and master together, no longer separate,
To jest nowa fizyka człowieka i mistrza razem, już nieoddzielnie. Nie ma dystansu, już nie są zagubieni.
no longer distance, no longer lost. It's the new physics, human and master.
To nowa fizyka. Człowiek i mistrz.
The master enjoying it as much, perhaps even more than the human, being in this realm and being in the realms of the master.
Mistrz cieszy się tak samo, może nawet bardziej niż człowiek, będąc w tej sferze i będąc w sferze mistrza.
The updated F M link is gonna clearly carry that message and a reminder that you feel everything, perhaps, perhaps sometimes too overwhelming.
Zaktualizowane łącze F M A będzie wyraźnie niosło to przesłanie i przypomnienie, że czujecie wszystko, być może czasami zbyt przytłaczająco.
One of the things that F M realized in his research is the extreme sensitivity of Shaumbra that he had never known before.
Jedną z rzeczy, którą F M uświadomił sobie podczas swoich badań, jest ekstremalna wrażliwość Szambry, której nigdy wcześniej nie znał.
Extremely sensitive, like a very sensitive radio device, uh, his way of speaking.
Ekstremalnie wrażliwa, jak bardzo wrażliwe urządzenie radiowe.
Very, very sensitive, and that sensitivity caused so many to close up,
To jego sposób mówienia. Bardzo, bardzo wrażliwa. I ta wrażliwość spowodowała, że tak wielu zamknęło się w sobie, odizolowało się, ponieważ byli tak wrażliwi.
to isolate themselves because they were so sensitive.
Zrozumiał, że ukrywali się z powodu swojej wrażliwości, a potem mówili:
He realized that they hid because of their sensitivity.
ja nic nie czuję.
And then they said, I don't feel anything,
Czuli zbyt wiele. Łącze F M niesie teraz i, mówiąc, jestem wrażliwy, ale nie jestem przez to przytłoczony.
because they felt too much. And the F M link now carries the and of saying, I am sensitive and
Potrafię mówić w sobie, co jest ważne, aby być świadomym, a co nie jest ważne, aby być świadomym.
I'm not overwhelmed by it. I can discern within myself what's important to be aware of and what's not important to be aware of.
Potrafię rozróżnić, co jest moje, a co nie jest moje.
I can discern what's mine and what's not mine.
Mogę być bardzo wrażliwy i nie być tym przytłoczony, ponieważ nie muszę polegać na moim mózgu, na moim umyśle w kwestii interpretacji.
I can be highly sensitive and not overwhelmed by it because I don't have to rely on my brain, on my mind for interpretation. That's what caused the overwhelm.
Bo to właśnie spowodowało przytłoczenie.
I simply rely on my
Po prostu polegam na swojej wrażliwości, na moich dwustu tysiącach anielskich zmysłów, na mojej bardzo zmysłowej naturze teraz.
sensitivities, my two hundred thousand angelic senses, and my very sensual nature now.
I w tym nie mogę być przytłoczony.
And with that, I cannot be overwhelmed. The F M link comes back now,
Link F M powraca teraz, starannie dostrojony do szambry, do was.
carefully tuned in to Shaumbra and to you. Do you need it? Not at all.
Potrzebujecie go? Wcale nie.
But it's nice to know it's there as a constant reminder if you get lost.
Ale miło jest wiedzieć, że jest tam jako stałe przypomnienie, jeśli się zgubicie.
It's nice to know that there are those who care
Miło jest wiedzieć, że są ci, którzy się o was troszczą, którzy umieściliby to na wypadek, gdybyście się kiedyś zagubili.
that would put this out in case you ever get so lost. And it's easy to do because
A jest to łatwe do zrobienia, ponieważ nawet w badaniach F M zdał sobie sprawę, że wraz ze zwiększonym poziomem hałasu na planecie i całym zamieszaniem oraz intensywnością zamieszania, które nadejdzie, istnieje tendencja, aby raz na jakiś czas zgubić drogę.
even in F M's research, you realize with the increased level of noises on the planet and all the commotion and the intensity of the commotion that will come, there's a tendency once in a while to lose your way. And if you should,
Jeśli tak się stanie, po prostu dostrójcie się do F M linku Szambry.
simply tune in to the Shaumbra F M link, and it will remind you it's all right there.
A to przypomni wam, że wszystko jest tuż obok was.
The connection between human and spirit has always been there, always yours.
To połączenie pomiędzy człowiekiem i duchem zawsze tam było, zawsze było wasze.
Let's take a good deep breath now.
Weźmy teraz dobry, głęboki oddech.
And then with that, my dear friends, F M
I z tym, moi drodzy przyjaciele, F M kłania się każdemu z was.
bows and nods to each and every one of you. He'll continue his work.
Będzie kontynuował swoją pracę, będzie wpadał od czasu do czasu.
He'll drop by from time to time. And on behalf of all the Shaumbra who left, uh, we have Sart there and we have Edith there, on behalf of all of them who left,
W imieniu wszystkich Shaumbra, którzy odeszli, a mamy tam Sarta, mamy tam Edith, w imieniu tych wszystkich, którzy odeszli, trzymajcie się.
keep on, keep on doing what you do.
Róbcie dalej to, co robicie.
Keep on being here as masters on the planet.
Kontynuujcie bycie tutaj jako mistrzowie na planecie.
Don't doubt yourself. Don't diminish yourself.
Nie wątpcie w siebie, nie umniejszajcie siebie, zrozumcie, dlaczego tu jesteście.
Understand why you're here. Shine your light.
Świećcie swoim światem, a gdy będziecie świecić swoim światem, ono teraz oświetli i otworzy wasze własne i,
As you shine your light, it will now illuminate and open up your own and. And then it will shine out to the world.
a potem rozbłyśnie na cały świat.
It'll be the wind that changes
To będzie wiatr, który zmienia się zgodnie z pragnieniami ludzkości na tej planecie.
according to the desires of humanity on this planet. Let's take a good deep breath with that. It's been a long day for me.
Weźmy z tym dobry, głęboki oddech.
First the House of Kihak, now here, uh, getting back to the Ascended Masters Club.
To był dla mnie długi dzień. Najpierw dom Kichak, a teraz bycie tutaj z wami.
Kick my feet up by the fireplace.
Zbieram się do klubu Wzniesionych Mistrzów, wyciągnę moje stopy przy kominku, podjem sobie coś
Continue eating my food here. <laughs> And being in total admiration of Shaumbra, whether on my side of the veil or on earth.
i będę pełen podziwu dla Shaumbry, czy to po mojej stronie za zasłoną, czy tu na ziemi.
With that, I am Adamus of Saint Germain.
A więc jestem Adamusem Saint-Germain.
Thank you.
Dziękuję wam.